Hej kochani, zapraszam Was na kolejny haul zakupowy z Biedronki, Lidla i z Carrefoura. Ogółem jakoś około siedmiuset złotych wydałam na te zakupy i już Wam pokazuję, co w tej kwocie się mieści. Tutaj wzięłam sobie w Lidlu taki dwupak skarpetek. Bardzo mi się spodobały, były różne wzory, ale najbardziej mnie urzekły te awokado właśnie. I y, te skarpetki były coś niecałe dziesięć złotych. Także w sumie pięć złotych za jedną parę. Także wzięłam takie skarpetki. Tutaj y, takie ręczniczki pięćdziesiąt na trzydzieści i tu jest taki komplet dwóch ręczniczków. Fajny taki motyw jesienny, grzybki. Jedne takie szare, drugie są y, czarne. Także mm, te ręczniczki były po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, osiem złotych, czyli wychodzi nam cztery złote za sztukę. Wzięłam dwa razy takie ręczniczki w Lidlu. Tutaj mam jakąś kolę z Biedronki, Cola Original Intense, jakaś nowość w ogóle dla mnie totalna. Także wzięłam na spróbowanie i była promocja, że jak się weźmie trzy sztuki, to wtedy jest po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Także wzięłam zgrzewkę całą. I teraz przechodzimy tutaj. Chusteczki takie pakowane, florale z Lidla. Ostatnio byłam chora, ja, mąż przeziębiony, no i chusteczki nam się skończyły, takie pakowane do wyjścia. Znaczy się wiadomo, do torebki i takie tam. I te chusteczki, yy, pamiętam, że one były na promocji i wzięłam właśnie dwa opakowania. I zaraz Wam powiem, po ile one były. Chusteczki po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie, także dwa razy. Tutaj mam papier szary, też Floralis. Została już mi jedna rolka, także wzięłam aż osiem sztuk tego papieru. I ten papier był po dwa dwadzieścia dziewięć za sztukę. Tutaj na przecenie takie plastikowe pucharki do lodów, dwie sztuki. Przecenione były z dwunastu dziewięćdziesiąt dziewięć na trzy pięćdziesiąt. Także wzięłam to dla dzieci.
Tutaj też y, świeca taka przeceniona była, nie wiem już z ilu, chyba z piętnastu na pięć złotych. Także też się skusiłam. Tutaj mogliście już widzieć we wcześniejszym haulu świeca taka właśnie z tymi kamyczkami. I wtedy kupowałam po dwadzieścia złotych i kupiłam wersję zieloną. I była jeszcze wersja taka różana i była przeceniona na szesnaście złotych. Także też wzięłam. Tutaj z Lidla też wzięłam taką świecę mandarynka, mandarynka yuzu. Bardzo ładny zapach, dwadzieścia złotych. Tutaj z Biedronki wzięłam Ariel Cactus Flower. Też ładnie pachnie. I ta świeca już była po dwadzieścia dwa złote. Tutaj w Biedronce wzięłam, znalazłam tą herbatę z tym słoniem. I ta jest Earl Grey, to jest zwykła cejlońska czarna, a ta jest czarna, ale z owocami tropikalnymi. I była promocja dwa plus jeden. Także za dwie herbatki płaciłam i te herbatki były po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jedno miałam gratis. Tutaj mąż w Biedronce wziął jakieś takie rękawice nitrylowe, rozmiar M K, dziesięć sztuk. I te rękawice były mm, po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dziesięć złotych. Tutaj mam y, Miller Milsza, ciasteczkowe i orzechowe. Y, mam więcej ich, ale mi się tu na stół nie zmieściły. I y, no, podrożało to mleko, bo wcześniej kosztowało coś koło trzy dziewięćdziesiąt, a teraz kosztuje już y, cztery dziewiętnaście. Także no troszeczkę poszło to w górę, no ale niestety jest jak jest. Tutaj z Lidla wzięłam łowicz, sos szakszuka pikantna. Była jeszcze wersja łagodna, ale wzięłam pikantną. I ten sos był mm, po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Makaron taki, penne, rurki, pół kilo. <clears throat> Przepraszam, że tak chrząkam, ale do końca jeszcze zdrowa nie jestem. Jeszcze mam właśnie taką chrypkę, ale już jest lepiej. trzy czterdzieści dwa. Oczywiście tutaj też miałam rabaty, na końcu powiem Wam, ile miałam rabatu z Lidla. Tutaj łopatka wieprzowa była w Lidlu na promocji po osiem chyba dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Dalej tutaj mam chleb z Lidla, chleb typu włoskiego, cztery dziewiętnaście. Tutaj mam pączek z powidłami śliwkowymi z Łowicza. Ja uwielbiam y, powidła śliwkowe, owoce, śliwki, węgierki. To ja po prostu mogę kilogramami jeść. Także wzięłam sobie taki pączek trzy pięćdziesiąt. Tutaj y, dla starszego syna wzięłam drożdżówki z serem, y, dwie sztuki. I te drożdżówki były, <clears throat> już Wam mówię, dwa osiemdziesiąt dwa. Tutaj mam jedną drożdżówkę z budyniem. Młodszy syn sobie zażyczył, że tak powiem, na spróbowanie. Dwa szesnaście ta z budyniem. Tutaj mam dwa razy cebularz. Cebularz kupiłam w, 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 w Carrefourze. trzy dwadzieścia za sztukę. Takie większe te cebularze są. Tutaj z Lidla kupiłam, właściwie ja z synkami, kupiłam mężowi na imieniny, bo mąż w niedzielę ma imieniny i kupiłam mu taki trymer. No, potrzebuję, więc mu kupiłam. I ten trymer w Lidlu był coś nie, nie taki strasznie drogi nawet właśnie. Zaraz znajdę. Tylko nie mogę znaleźć jak zwykle. Trymer siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także osiemdziesiąt złotych za taki trymer. Także uważam, że to nie było aż tak drogo. Tutaj mam bułkę paryską i bułka była po dwa osiemdziesiąt dziewięć. Dwa razy takie ściereczki nawilżane, uniwersalne. Tutaj jakieś takie edycje, <clears throat> przepraszam, takie limitowane, Magnolia i Wiosenna Bryza. Prawie sto sztuk w jednym opakowaniu. I y, te chustki do sprzątania nawilżane były po sześć czterdzieści dziewięć za opakowanie. Tutaj mąż wziął jakiś taki dysk do czyszczenia, nie wiem co to jest, ale no potrzebował on tam do swoich yy, projekcików, rzeczy. Potrzebował takie coś. I y, to kosztowało, to właściwie pisze akcesoria do szlifowania, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej tutaj mam płatki czekoladowe. Dzieci uwielbiają. I te płatki były <clears throat> No jak zwykle mam problem, żeby znaleźć. Ach. Nie mogę znaleźć. A już znalazłam. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Tutaj jogurt naturalny trzy razy. Jak wiecie albo nie wiecie, ja tych jogurty używam jako zamiast śmietany. I jogurty były po złoty sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj dwa razy śledzie. Śledzie po sułtańsku i po żydowsku. Jak przychodzi jesień, to ja po prostu uwielbiam takie śledzie. Tutaj takie dosyć spore opakowanie, bo tutaj jest pół kilo i widać, że tu no, jest śledzie, a nie zawalone cebulkami i takimi rzeczami. Także te śledzie były po dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie, jeśli się nie mylę. Tak, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Także wzięłam dwa rodzaje. Tutaj wzięłam na kanapki do smarowania jakiś taki serek śmietankowy Pilos Pure, prosty skład. Także jakaś nowość. I tutaj mamy dwieście gram. I ten serek na kanapki pięć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Tutaj w Biedronce wzięłam boczek wędzony, bo będę robiła spaghetti carbonara. Taki ładny boczek wędzony, trzy sztuki. No i wiadomo, on był w różnej cenie, bo y, różna waga jest tych, y, tego boczku. Także jeden kosztował siedem siedemdziesiąt cztery, drugi pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Y, jeszcze inny kosztował dziewięć dziewiętnaście, także taka ocena. Tutaj ser Gouda Lidla trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć było na promocji. Tutaj parówki pięć złotych i dziewięć groszy. Gulasz angielski, konserwa taka. Trzy sztuki wzięłam, bo była promocja w Lidlu. I ten gulasz, no oczywiście ja y, taką konserwę mam w domu. W razie w jak mi zbraknie wędliny, to sobie taką konserwę wyciągnę. Ta jest akurat dobra, bo jest dziewięćdziesiąt procent mięsa ma w środku, także uważam, że to jest bardzo dobra konserwa.
I y, ta konserwa była, y, że dwa plus jeden, czyli też bardzo ciekawa promocja. I była właśnie gulasz angielski i z golonką, ale ja wzięłam ten gulasz angielski, bo miał więcej procent mięsa. I y, nie mogę znaleźć. Gulasz angielski po siedem siedemdziesiąt dziewięć. Tym, że mówię, dwa plus jeden była promocja. Tutaj wzięłam takie wafelki lekkie, klasyczne, w kwadraciku, takie kwadratowe ma kształty. To dla dzieci wzięłam. cztery dziewiętnaście kosztowały. Tutaj wzięłam taką surówkę do obiadu. Kolesław, bardzo ją lubimy. Często też robię w domu, ale czasami kupuję. I ta surówka była po cztery czterdzieści dziewięć. Tutaj dzisiaj niestety nie mam czasu robienia obiadu. Ja już jest pora obiadowa, ja wpadłam do domu, nagrywam właśnie i jeszcze chwilę będę w domu i znowu wychodzę i dopiero wieczorem wracam. Także dzisiaj obiad taki, no niestety gotowiec. Dla męża wzięłam jakieś pierożki gyoza z kurczakiem. Była promocja, jak się weźmie dwie sztuki. I y, te pierożki po siedem czterdzieści dziewięć y, kosztowały, plus jeszcze rabat trzy złote. No to coś koło pięciu złotych wychodziło za opakowanie. Y, tutaj oczywiście jakaś nowość, pikok od Krajana. Dla mnie to całkowita nowość. Szynka wędzona z dymem czereśniowym, dziesięć złotych. Szynka pieczona, też koło dziesięciu złotych. To mi się przykleiło. Bekon pieczony, to chyba jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak. Oczywiście jak zwykle polecam tą kiełbasę z karczmy pieczona. I ja y, za tą kiełbasę zapłaciłam dziesięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Y, tutaj schab wędzony też z dymem czereśniowym. Dwa razy wzięłam. A, tamta była szynka, a tu schab, dobra. Myślałam, że już dwa razy wzięłam takie same. Też dziesięć złotych. I tutaj wzięłam jakąś szynkę prosti-, prostituto. Nie wiem, nie będę kaleczyć. Z Dulano Selection. Też dziewięć pięćdziesiąt za opakowanie. Tutaj mąż sobie wziął makrelkę. Była na promocji. I tutaj osiem pięćdziesiąt.
I osiem sześćdziesiąt pięć. Oczywiście tutaj y, takie burgery drobiowe. Y, te burgery były mm, po sześć dziewięćdziesiąt pięć. Y, tutaj w Lidlu pojawiły się takie monociastka, czyli takie na raz do zjedzenia. I tu ciastko kokosowe. I za to ciastko w Lidlu zapłaciłam sześć czterdzieści dziewięć, a tu wzięłam kremówkę z Biedronki. Też pojawiły się takie właśnie monociastka i y, to ciastko z Biedronki y, kosztowało też sześć czterdzieści dziewięć, taka sama cena jak i w Lidlu. Dobrze, tutaj mam mięso z nogi kurczaka, prawie półtora kilo. Była promocja na takie mięso i y, ono kosztowało, zaraz wam powiem, y, po dziesięć złotych za kilogram, a ja zapłaciłam niecałe czternaście pięćdziesiąt za to opakowanie. Winogrono, miksy jasne i ciemne, bezpestkowe, słodkie, takie najbardziej y, lubimy, a właściwie mój najmłodszy syn uwielbia. <clears throat> I ten winogron był też na promocji i zapłaciłam za niego siedem dziewiętnaście za półkilowe opakowanie. Oczywiście marchewka do jedzenia i dla króliczka trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ja tutaj miałam półtora kilo i pięć złotych i trzydzieści cztery grosze zapłaciłam. Tutaj miks sałat klasyczny i ten miks sałat był po pięć dziewiętnaście. Rukola gotowa myta cztery czterdzieści dziewięć. Tutaj pęczek szczypiorku, cebula dymka dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj buraczki gotowane, takie o, pół kilo. I te buraczki były na promocji dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu dla chłopców wzięłam, dla młodszego kotlet mielony z buraczkami, dla starszego drobiowy devolaj z marchewką i z groszkiem. Te obiadki są naprawdę smaczne, w miarę takie mają skład w porządku. I czasami właśnie jak taki mam dzisiaj, jak dzisiaj taki dzień, że nie mam czasu gotować, to yy, kupuję. I ten mielony kosztował dziesięć pięćdziesiąt, a Devolaj jedenaście złotych. A ja dla siebie wzięłam takie pierogi ruskie ze smażoną cebulką i one były mm, Zaraz Wam powiem. <clears throat> Przepraszam za te chrząkania, ale naprawdę. Pierogi siedem złotych i piętnaście groszy. Także tak się przedstawiają zakupy z tych trzech sklepów. Wiadomo, największe zakupy zrobiłam w Lidlu. Yy, najmniejsze w sumie chyba w Carrefourze, bo tylko te mleka czekoladowe, ciasteczkowe, dobra, nieważne. Także tak się przedstawiają zakupy za około siedemset złotych. Wiadomo, te zakupy do-, będę miała na jakieś trzy tygodnie. <coughs> Przepraszam. Także będę miała spokój na jakiś czas. Oprócz takich zakupów bieżących typu pieczywo właśnie. To częściej będę musiała chodzić do sklepu, wiadomo. Yy, także tak się przedstawiają te moje zakupy. Napiszcie mi w komentarzach, czy widzicie tą kwotę, czy nie. Czy coś kupujecie z tego, co ja wam pokazałam, czy też nie. <coughs> Dobrze, a ja już kończę i życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!